Witajcie, ja jestem Gawwik, a to jest Let's Play Gothic, odcinek numer czternaście. Zapraszam. Yy, a, tak. Już się wczytałem w ostatnim odcinku. A, tak, bo już się łapię z myszkę. Yy, przepraszam już. Dobrze, już nagrywa się, trochę się odzwyczaiłem. Tak, w ostatnim odcinku zdobyliśmy tutaj ten almanach. O, tutaj ten almanach. Ciekawe, przeczytamy go, coś ciekawego? O, doświadczenie dobre i to. Yy, naciągnęliśmy biedaka na pięćdziesiąt bryłek rudy i zdobyliśmy starożytny almanach.
Odzyskałeś almanach.
No ba.
Dobra robota. Wracajmy czym prędzej do obozu.
No to wracajmy. Nie ma tak jak zrobić sobie pięćdziesiąt bryłek rudy za walkę z krwiożerczymi goblinami, których, nawiasem mówiąc, nigdy jakoś tak nie lubiłem, przynajmniej w pierwszej części Gothica. Dlaczego? Już tłumaczę. Ponieważ w pierwszej części Gothica te gobliny jakoś tak, nie wiem, ś, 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 zasuwały, nie wiem, ciężej było je ubić, a, a już w drugiej części Gothica, no, prościej te gobliny ubić, jakiś ten system jest taki prostszy. Chociaż poziom trudności zarówno Gothica pierwszej części, jak i drugiej części jest dość wymagający. A jeżeli jest wymagający, no to no nie jest tak na maksa uproszczony, jak to jest na przykład w sytuacji Arkanii. Nie, po prostu poziom uproszczenia tej gry, no niestety, ale psuje też między innymi jej klimat. W ogóle kiedyś to się gry robiło dla graczy, dla przyjemności, a teraz, no co chyba już nikogo nie dziwi, światem rządzi kasa. I robi się gry dla kasy, a nie dla graczy. No tak troszeczkę chyba mnie przeziębienie zaczyna brać. O, tak się wskoczyje. No, o, co?
No to jesteśmy.
A.
Najlepiej zanieś od razu ten almanach Cor Kalomowi.
No ba.
Tylko uważaj, żebyś nie umarł z przepracowania.
Spokojna głowa, nic mi nie będzie. Nie musisz się o mnie martwić.
<laughs> Żebyś nie umarł z przepracowania. Dobre.
Kiedyś takie sprawy.
Bardzo dobre. Yy, nie chce mi się chodzić tu mostem, więc użyjmy skrótu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
A. Gul, gul. Gul, gul.
Zawsze.
Gul, gul.
Myślałem, że to się skończyło już dawno i zawsze.
No. Wolę, żeby się nie przepracował. <laughs> Nie no, po prostu bardzo epicka scena.
Się w nic nie pakować. Pewnie
Mm, tak. E, gdzie jest ten Cor Kalom? Nie tu. Gdzieś tu powinien... No, w końcu wyjdzie, że ten skrót to mi się tak opłacał, że lepiej było go nie używać. Tak, tam są uczniowie. O, i jest Cor Kalom. No, drabinka. O, jest. Puk, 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 puk. O, jesteśmy. Strażnik. No, nic nam nie powie. Dobry strażnik.
Czego chcesz?
Jajca chcę. O.
Znalazłem twoją księgę.
Dobra robota. Teraz mamy wszystkie potrzebne składniki. Zajmę się teraz przygotowaniami.
Kiedy odbędzie się wielkie przywołanie?
Zaczekaj do wieczora. Wtedy przyjdź na dziedziniec świątyni. Tam się zbierzemy i spróbujemy przywołać śniącego.
Aż się boję. E, e, mistrzu! Kasę dawaj!
Czego chcesz?
A nagrodę?
Co z moją zapłatą?
A czego chcesz?
Hm. Widzieliście go? Jak mnie chciał wykiwać? Ruda mi wystarczy.
Wystarczy mi ruda.
To powinno zaspokoić twoją chciwość.
Zaspokoiło. No, teraz...
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
Wolałbym nie, jeśli łaska, ale... Do wieczora. No to już jest wieczór, chyba nie uważacie? No mi się wydaje, że już jest wieczór. Ła! Chciałem taką ładną synchronizację zrobić. Widzicie, jak mój bohater dziwnie schodzi po tej drabinie? Z jednej... <laughs> A, i teraz powiem pod te... No są tu drobne błędy, ale... Drobne błędy w porównaniu z gigantycznymi błędami to jest chyba różnica, nie uważacie?
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Dostałeś już dziś swoją porcję. Jeśli chcesz więcej, będziesz musiał zapłacić. Najlepiej przyjdź jutro.
A, już dostałem? No skoro tak mówisz, chociaż ja nie pamiętam. Mm, nie pamiętam, że dostałem porcję ziela. Yy, no, wiem, może to zalatywać yy, pewnego rodzaju... Ja wiem. Może to zalatywać pewnego rodzaju takim uzależnieniem. Dobra, do wieczora, czyli chyba do północy. Czyli idziemy się przespać do północy. I będzie wielkie przyzwanie śpiącego.
Mogę tu się legnąć? Dzięki. No nic mi nie mówią nawet. Do północy. Oj, nawet sen dobrze mi zrobił. No, no, no. I idziemy przebudzić wielkiego śpiocha. Przebudź się, ośniący.
Hej, co się dzieje?
Nic, tylko okradłem domek. A co to? A nie, to tak kamień się ułożył. Już myślałem, że jakiś robal. <laughs> O.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca.
Zapraszam do rytuału przebudzenia.
Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę. Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę. Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Wow! <laughs> Dobrze, że mnie tam nie ma. Wow! Ej, ale tego dzbanka nie ma w Gothicu. Ciekawe, czy będą tam kamienie jeszcze inne.
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
<laughs> Nie ma.
Co widziałeś?
Ach, cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi.
Ta! Pójdę!
Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej intencji.
Pójdę, tak. Rozdział trzeci, starożytna magia. Pójdę. Wyślę murzyna, którym jestem w tej grze. O, Iberion.
Pierwsze. Oni go znieśli. Nie powinno go tam być. Drugie. Tu walnął kamień. Powinni coś, nie wiem, pęknięty słój zrobić albo coś. O, tu kamień walnął, spadł, o, tu z góry. Tu z góry spadł kamień. O, ten coś nawet nie pali. Po dru- trzecie, to powinno być gorące. Czemu jakoś, nie wiem, nie tańczy, nie palę się czy coś. No, tak jest. Uroki starej gry. O, tu i Bercia znieśli. Eee, skoro kalom?
Czego chcesz?
Piwa chcę. A, nic.
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
No, to co? No, trzeba pobawić się w murzyna.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości.
Właśnie.
Widziałem orka w jaskini.
A ty miałeś do tej jaskini pójść.
W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków.
Mhm. Puk, puk, ty miałeś pójść.
Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji.
Ale Angar...
Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Mówiłem!
Dlaczego nie pójdziesz tam sam?
Właśnie.
W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
I miałeś tam iść.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Naprawdę... Człowieku, sam miałeś tam pójść, a nie. No dobrze, idę.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
O, bransoletkę dostałem.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu.
Jeśli myślisz, że...
On będzie twoim przewodnikiem.
<laughs> Świetnie.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Przewodnika mi dałeś, że mnie normalnie rzepka skrobie. A, pierścionek jakiś dostałem.
To się już więcej nie powtórzy.
Artefakty. Ochrona przed pociskami. A, niech będzie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
O, cześć. Nie, on jest po prostu epicki. Wszyscy inni. Schowaj broń, schowaj broń, a on nic.
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Bal Lukor i jego strażnicy.
A więc znowu mam robić za przewodnika.
Tak.
Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy. No dobrze, chodź za mną.
Masz robić za przewodnika, ale nie masz ze mną walczyć, więc... I co najważniejsze, co mi się nie podoba, robi to za darmo. Nie, szkoda, że nie można go naciągnąć znowu. Na parę bryłek. Fajnie by było, nie uważacie? Ej, gdzie się podziała muzyka?
Może...
Bo nie ma muzyki. Nie no, ja...
To nie mój problem.
To tak nie powinno być. E, panie, oddajwajcie mi muzykę.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No, zaraz tu się powinna chyba włączyć jakoś. O, jest, włączyła się muzyka. Oj, ciemno jest jak w dół. Przepraszam. Jest bardzo ciemno. Tak, bardzo ciemno. Mod Mroczne Tajemnice jest co prawda może i bardziej rozbudowany. I, za, i przejście modu Mroczne Tajemnice zajęłoby no na pewno bardzo dużo czasu. Mamy cały ten wątek y, z pradawnymi, y, dodatkowe obozy, pancerze, no, całe tony, a, ale jest chyba tam jeden taki no niewybaczalny błąd, bóg, y, z bandytami Quentina. Wątek jest dobry, ale tam jest ten problem z, z tym wątkiem od Quentina. Nie wiem, czy oni go już naprawili, czy jeszcze nie. Ja pamiętam, jak grałem, to niestety, ale bez kodu na Quentina się nie obyło. Ponieważ tamten Quentin mnie atakował. Więc to taka y, ala ciekawostka, jeśli chodzi o y, Gothica. Mroczne Tajemnice, chyba najsłynniejszą modyfikację. No chodź.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu.
Dlaczego?
Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Bal Lukor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
Co ma być, to będzie. Fajna pio- piosenka. Znaczy nie piosenka, tylko powiedzonko, powiedzonko. <laughs> A. O, skąsacze. Jak tam... A, moje umiejętności łucznictwa są... Yy, takie no, zaledwie po prawo. No! Wola Boga, wola Boga, wola Boga, wola Boga.
Wow! Eee, jestem martwy? Eee, tak, jestem martwy. Eee, czyli teraz mm, cięcie zrobimy i postaramy się przebić do tego momentu. Nie będę marnował cennego czasu antenowego, bo to jednak już jest piętnaście minut, więc widzimy się mniej więcej w tym momencie. Witajcie, y, jestem już z powrotem. A, a, a! Y, a! O, właśnie, jestem już z powrotem. Y, troszeczkę to zeszło. Y, bardzo troszeczkę to zeszło. A, tak. Y, napić się. Y, nie mam zwoju, mam uzdrowienie zwój, ale tak, napić coś się zjeść. Y, zajęło to sporo czasu. Y, naprawdę y, nie spodziewałem się, że aż tak dużo to zajmie czasu. Około dwudziestu minut mi to zajęło, ale dobrze. Yy, zapisać. Tak miałem już tam wcześniej, widzieliście zapisane, tak na wszelki wypadek mi się znowu nie udało. No. <clears throat> No i chodź tu, orku. Straszliwy orku. Ło, o. Wow! Ale, e, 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 ebną? O, walnął mnie? Dobra, przynajmniej pozbieram trochę orkowego szmelstwa. Ale mnie elnął, uderzył. No to się w głowie nie mieści. Jeśli ja mam, tak mam mi cienko iść, to ja chyba, może tak czterdzieści pięć? No, tak muszę, <laughs> na razie nauczyłem zapisywać. Ja zapomniałem, że jak na przykład Mass Effect trzy to jest autosave jeszcze, a tutaj nie ma. Wow! Eee, dobrze miałem y, zapisane przed tym. Teraz mogę wczytać bez żadnego tam, y, wiecie, problematycznych sytuacji. Yy, jednak chyba wolę broń jednoręczną. <clears throat> No chodź tu. Dziadygu. No. Czyli przy samym przebijaniu zginęliśmy dwa razy. Przy samym przebijaniu. Aż się boję pomyśleć, co to będzie później.
Bo jeśli ja przy przebijaniu tyle razy zginąłem, no to jest coś nie tak. A, i tu jest jeszcze jeden ork. No ba. Bo nigdy nie może być coś za proste. Tylko ja się muszę męczyć. No. To załatwione. Tutaj mamy jeszcze... No i przykro mi, ale... Tak, tak. Miecz sędziego obrażenia trzydzieści, a mój ma czterdzieści dwa. No to se go zostaw. Otwieramy. Yy, I teraz zapisujemy. Tak, zapiszę, bo nieraz i w środku już muszę postarać się nie zapisywać, bo nieraz yy, mam taki błąd w grze, że mi po prostu ten Bal Lukor gdzieś wywiewa, znika. A. No. Broń wolę mieć w pogotowiu. Tak, na wszelki wypadek. O, i jest ork. Też cię kocham. Tak, też bardzo cię kocham, orku. Hmm. Wow, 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 nie da się tam wskoczyć. O, następny ork. No tam, myślisz, że ja jestem taki głupi jak poprzednik. Będę stał i pozwalał się zabić. Wow! No chodź tu, ty tępy. Wow! Uderzył mnie nawet. Nawet potrafi gryźć. A, tu nic nie ma. Nie no, naprawdę zaraz się zgubię. A, mówię, za co mi tak cienko idzie? Ja nie mam... Ja wcześniej za wielki rytuał jest też przecież... Za przejście wielkiego rytuału jest awans na najemnika już teraz. I ja zawsze szedłem jako najemnik, to zawsze miałem troszeczkę... Nie wiem, no... Yy, wygodniej, lepiej. O, mumia. Oj, przykro mi kolego, umieraj sobie. Bo ja jakoś mi się niestety nie śpieszy. Ble, grzebie w, w zwłokach. O, esencja uzdrowieńca. Ale grzebie w zwłokach. E, po, nie, powinni mi pensję podnieść. Zaraz, ja pensji żadnej nie mam. No właśnie, nie mam żadnej pensji za grzebanie w zwłokach, to jest niedopuszczalne. Bojowe obrażenie trzydzieści trzy wezmę, ale chyba mój... Mój jest dużo lepszy, bo czterdzieści dwa, muszę zapamiętać.
No i idziemy, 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 idziemy. Wow! Jaja se robią! Jaja se robią! Ja mam z nimi walczyć, tak? No na pewno nie. Znaczy, że są idioci. A idiotów można łatwo zrobić. Ja muszę się teraz napoić. Spadać, ludzie. Ja się muszę napoić. Yy, gdzie jest żywność, napoje? O. Dobrze, że mam trochę tych napoi. To mogę... Bonus do many. Po co ja jem bonus do many? O. Zapiszę, ale tutaj w tym drugim. No. No, niech oderwijcie się jakoś od siebie czy coś. Nie oderwiecie się, ta? Na pewno. No chodź tu. No chodź tu, dziadu. No, udało się, już mówię, zginę. Już myślałem, że zginę. <laughs> No, czyli kto to jest lepszy? No, oczywiście lepszy jestem ja. Miecz wojenny, obrażenia trzydzieści cztery. Wezmę zawsze, to będzie trochę rudy. Hmm. Kurz, coś tam. O. Żywność. Tak, yy, tak, tak. No i idziemy. O, piekielnik. A zawsze to jest... Przyda się. Teraz yy, chyba tutaj tędy. Znaczy innej drogi chyba nawet nie mam. Hmm. Ale piękna nowinka. O, wszyscy zginęli. Chyba pierwszy raz. Dobrze, że nagrywam. Bo zazwyczaj mi jeden zostawał, bo orkowie tak tempo się zachowywali. Na wszelki wypadek. Ale oni są tępi. Dead. Dead.
O, pardon. Dead. Dead. Wow. Nie wychodź mi pod cel. I kolejny. Ej, mnie?
Dzięki za pomoc.
Czy to nie wygląda trochę tak zboczenie?
Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie.
To śpiący! A, orkowie.
Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Matko, jak to wygląda?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
Rozstrzelać!
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu.
To dobrze nie wspomniałeś o nowym obozie.
Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
A mam jakiś wybór?
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Prowadź, pójdę za tobą. Nie no, to, to jest bardzo w stylu tego ludzi z sekty. W sumie ja mam problemy z tym swoim mieczykiem. Dobrze, skąd ja przyszedłem? A, ja przyszedłem stąd i mam trzy korytarze. No to po kolei. O. O, aż sobie kichnąłem. O, jeszcze ziołko zbierzemy. Ale wiecie co? Nie wiem, czy by nie skończyć tu odcinka. Nie no, w sumie tak... Żeby krócej ten odcinek trwał, żeby się szybciej wrzucał. On już trwa dwadzieścia sześć minut, zanim ja się wezmę, zbiorę, to on już będzie... Uhu, hu, hu, hu. No będzie mi się wrzucał nie wiadomo ile, dlatego tutaj po prostu zakończymy ten odcinek. O, tak zapiszę jeszcze, tak? Nie pod gawwik, bo żeby uniknąć bugu. Piszcie, komentujcie, oceniajcie oraz subskrybujcie. I co, trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka. Do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.